Iloczyn wszystkich pierwiastków równania x plus dwanaście, pięć odjąć x, x plus jeden w iloczynie jest równe zero, jest równy. Przepiszę to równanie. No i zadanie polega na tym, że my mamy rozwiązać równanie, gdzie po lewej stronie jest iloczyn i po prawej zero. I my wiemy, że odpowiadając sobie na pytanie, kiedy iloczyn, no powiedzmy trzech czynników, tak jak tutaj, jest równy zero, no tylko wtedy albo a jest równe zero lub b jest równe zero lub c będzie równe zero. Iloczyn jest równy zero, jeżeli chociaż jeden z czynników jest równy zero. Albo pierwszy, albo drugi, albo trzeci. Gdyby było ich więcej, no to czwarty, piąty i tak dalej. Wracam do naszego równania i widać, no nie ma tu kropek mnożenia, ale wiemy, że skoro nie ma, to znaczy, że tam domyślnym działaniem jest razy. Czyli patrząc się na teorię, a zatem albo x plus dwanaście będzie równe zero lub drugim czynnikiem jest pięć odjąć x jest równe zero lub, no i trzecim czynnikiem jest x plus jeden ma być równe zero. Albo ten czynnik, albo ten, albo ten czynnik ma być równy zero. Rozwiążemy. Tu po przerzuceniu x równa się minus dwanaście, tutaj minus x równa się piątkę przerzucamy, minus pięć i aby wyliczyć x, dzielimy przez minus jeden i wychodzi x równa się pięć, a tutaj przerzucamy x równa się minus jeden. I te liczby podkreślone są tak zwanymi pierwiastkami równania. Gdyby było polecenie wyznacz pierwiastki równania, to powiedziałbym, że tymi pierwiastkami są liczby minus dwanaście, pięć i minus jeden. Ale tutaj piszę iloczyn tych wszystkich pierwiastków, czyli musimy te liczby po prostu pomnożyć, bo iloczyn to jest inaczej mnożenie. Czyli mnożymy minus dwanaście razy drugi pierwiastek pięć i razy minus jeden. Zacznijmy od znaku. No z tych trzech liczb są minus, plus i minus, czyli parzysta ilość minusów, wynik dodatni. dwanaście razy pięć to jest sześćdziesiąt i razy jeden sześćdziesiąt. Czyli iloczynem tych pierwiastków równania jest liczba sześćdziesiąt, co daje nam D jako prawidłową odpowiedź do tego zadania.